Mogę duże projekty czy duże case'y dzielić na mniejsze kawałki, rozwiązywać je, sprawdzać ewentualnie ich poprawność, a później łączyć w całość. Robert Gałązka zajmuje się w zasadzie od ponad dwudziestu lat, pracuje w bankowości. Bankowość w zasadzie w każdym calu jest zbadana, czyli od powstawania procesów poprzez układanie tych procesów. Jeżeli ktoś przegląda, interesuje się tematyką i branżą, to bardzo szybko wpadnie na, na ten kurs i nie ukrywam, że czytałem kilka razy plan zajęć, wszystko to, co miało być na kursie i to, co mnie zainteresowało bardzo mocno, to aspekty praktyczne, czyli łącząc wachlarz narzędzi, które po-, poznaje się na, na tym kursie, plus wiedza praktyczna, plus rozwiązania i case'y, takie już konkretne przykłady, to jest coś, co pozwala mi jakby uzupełnić moją wiedzę jako samouka, wprowadzić ją w praktykę i osiągać lepsze efekty na narzędziach. Mogę na przykładzie ostatnich projektów, czyli projekt, który, przy którym pracowałem, to był C R M i drugi projekt z tych ostatnich, przy których pracowałem, to właściwie baza klientów, lojalność klientów, czyli jakby system poleceń. To są te dwa projekty, na których ostatnio pracowałem i jeżeli chodzi o moje kompetencje, pracowałem na bazie danych, może nie jako data science, tylko jakby osoba, która już jest po data science, czyli już weryfikacja tych wszystkich danych, już w zasadzie bardziej oddzielanie tych niepotrzebnych, czyli czyszczenie w zasadzie bazy danych, to jest coś, nad czym pracowałem. Później jeszcze to, co jeszcze było w moich kompetencjach, to optymalizacja kosztowa i op-, optymalizacja czasowa. To są jakby też te dwa obszary, w których szczerze czuję się bardzo mocno. Jednak tutaj zawsze przy każdym case'ie jest analiza. Nie ukrywam, że nawet i pracując w sprzedaży, analiza zawsze występowała i ta analiza była też takim moim mocnym konikiem, dlatego że osoby w sprzedaży bardziej się koncentrują na relacjach i sprzedaży, ale mniej na analizie. Ja to mniej więcej wyważyłem, więc jakby też i analiza jest tym takim elementem, na którym się koncentruję w pracy. Łącząc to wszystko, plus jeszcze tego także i copywriting, który gdzieś tam wchodził w, i w komunikację z klientem, i w komunikację wewnętrzną, pozwalał mi na to, żeby przedstawienie pewnych projektów czy szczegółów projektów, założeń było jasne i klarowne. To jest też gdzieś tam narzędzie, które pomaga porządkować. Nie ukrywam też, że wykorzystałem także narzędzia A I do, do tego, żeby dla studentów przygotować materiały pomocnicze, żeby przygotować dla nich cały plan zajęć teoretycznych od strony przedmiotu, ale także, może i przede wszystkim właściwie, przygotowanie zadań, które mają też i w nich wytrenować pewną umiejętność znajomości ekonomii, mikroekonomii czy rozwiązań już od strony biznesowej, dlatego że mówimy tutaj o podaży i popycie, czy powiedzmy no, opłacalności biznesu, break-even point to też jest coś, co jest bardzo ważne w różnych wyliczeniach. To są wszystkie elementy, które składają się w całość, więc tak naprawdę to te wszystkie narzędzia i te kompetencje, które gdzieś tam już we mnie są, w połączeniu daje według mnie wyśmienity efekt. Sztuczna inteligencja jest to coś niby nowego, ale tak naprawdę to już coś, co z nami funkcjonuje od wielu lat. Właściwie od ponad dwóch lat bardziej to się fokusuje i przechodzi do naszego codziennego życia. Ja właściwie tak bardzo mocno się angażuję w A I i narzędzia A I-owe od ponad roku, od prawie roku czasu właściwie na co dzień z ChatGPT i wszystkimi narzędziami, wtyczkami, które są podłączone do, do tego narzędzia. I tak naprawdę to mi otworzyło oczy, dlatego że jako ekonomista, jako bankowiec mam do czynienia z różnymi działaniami, bardzo złożonymi procesami. I tak naprawdę te procesy zmuszają do tego, żeby jakby je podzielić na trochę mniejsze, a później łączyć. Narzędzia A I-owe pozwoliły mi do tego podejść w ten sposób, że mogę duże projekty czy duże case'y dzielić na mniejsze kawałki, rozwiązywać je, sprawdzać ewentualnie ich poprawność, a później łączyć w całość. Między innymi też i na praca na bazie danych, praca na klientach, czyli ich odczuciach. To mi pozwala wszystko połączyć w jedną całość i stworzyć tak naprawdę pełny, kompleksowy projekt. Ogólnie sztuczna inteligencja jest to moja pasja i no i wiąże moją przyszłość ze sztuczną inteligencją. Nie ukrywam też, że bardzo mnie interesuje zbudowanie coś swojego. Na pewno będę trenował, powiedzmy, no, budowę L L M-a, ale może na początek nie jako własnego narzędzia, ale do, do treningu. Będę go sobie gdzieś tam w miarę wzmacniał, jeżeli chodzi o tuning. Na pewno chcę pójść w tym kierunku, żeby osiągnąć poziom najwyższy, tak, żeby cokolwiek móc zrobić. Nie ukrywam, że nawet już mam zrobione trzy projekty, pisane też i przy pomocy troszeczkę A I, ale są to trzy projekty, które też się wynikają z, z pewnych braków, które każdy sam u siebie widzi. Jeden z takich braków, które posiadam, no to na pewno język angielski, który znowuż pojawiła mi się blokada. dziesięć lat temu porozumiewałem się w języku angielskim, może nie perfekt, jednak od dziesięciu lat nawet jednego słowa. No i tutaj widzę bardzo duże braki. Chcę takie narzędzie stworzyć pod tytułem A I Tutor, które będzie takim narzędziem zastępującym może native speakera, ale w jakimś sensie będzie to coś, co będzie pomagało mi być na bieżąco, jeżeli chodzi o trening języka angielskiego. To jest przyszłość i, i siebie widzę tylko na dzisiaj, tylko właśnie w tej, w tej dziedzinie. E, oprócz tego też i agenci A I to jest temat, który, no, nie wiem, czy dobrze, dobrze powiem, ale bardzo mnie jara. W wolnym czasie właściwie to jest obcowanie z naturą. Dla mnie odpoczynek taki solidny i, i to się bardziej wiąże z tym odpoczynkiem, z resetowaniem się, to jest natura, to jest działka, to jest las, to jest jezioro, to jest coś, co pozwala mi się regenerować, pozwala mi się skupić, pozwala mi myśleć na, na temat nowych pomysłów, rozwijać pomysły i właściwie to jest coś, co właściwie jest częścią mojej natury.